Cześć! Szybka bomba ze świata AI prosto od OpenAI. Wypuścili właśnie GPT-5Codex, który, no słuchajcie, on potrafi myśleć nad jednym problemem programistycznym nawet 7 godzin. To już nie jest tylko szybkie generowanie kodu. To jest prawdziwe rozumowanie. To jak mieć programistę, który nie idzie na przerwę na kawę przez pół dnia. Ale to jeszcze nic. Oracle podpisało z OpenAI umowę na, uwaga, 300 miliardów dolarów. To jest więcej niż PKB większości krajów na świecie. A Google? Właśnie dołączył do klubu firm wycenianych na 3 biliony dolarów. Oczywiście, dzięki AI. I jeszcze jedna absolutnie niesamowita rzecz. AI potrafi teraz przewidzieć utratę wzroku na lata, zanim pojawią się jakiekolwiek objawy. Z dokładnością 90%. Pytanie brzmi, czy to jest jeszcze technologia przyszłości? Nie, to już jest dzisiejsza rzeczywistość. Obserwujcie kanał po pełną analizę. Link oczywiście w opisie.